Niepodległości. Już niebawem w Dzień Dobry Polsko z Paulą Siedlecką, która studiuje w Stanach Zjednoczonych. Porozmawiamy właśnie o tym, jak to wygląda w Stanach Zjednoczonych, ale jeszcze teraz i jesteśmy w Dzień Dobry Polsko, a ze mną w studiu gość to Paulasiedlecka, która studiuje w Stanach Zjednoczonych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Tak po amerykańsku będziemy na ty.
Bardzo proszę, Paula.
Może Karol.
Super.
Bo w Ameryce tak wszyscy od razu na ty są, prawda?
To prawda, tak, nawet z profesorami się jest praktycznie na ty.
Poważnie?
Tak, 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 tak. Znaczy jest powiedzmy osiemdziesiąt procent takich, którzy mówią mów do mnie po imieniu, reszta mów profesor, ale, ale z reguły tak jest.
No to fajnie, bo to ułatwia kontakt, ale my dzisiaj będziemy rozmawiać o Dniu Niepodległości, czyli czwartego lipca w Stanach Zjednoczonych, który jest wyjątkowy, dlatego że oni to święto bardzo radośnie świętują.
To prawda.
To, to nie jest to, co u nas.
Zgadza się, zgadza się, tak. Wychodzi się na pikniki całą rodziną, ludzie się zbierają, jedzą razem, przygotowują jedzenie najpierw, później jedzą, oczywiście pokaz fajerwerków, sztucznych ogni, a wszystko to, aby upamiętnić zdobycie niepodległości przez Stany Zjednoczone, tak? Bo przecież wiemy, że um, wcześniej to była kolonia brytyjska, trzynaście stanów. Także to jest ogromny, ogromny, bardzo ważny dzień dla, dla Amerykanów.
E, Powiedz, cała Ameryka świętuje. To nie jest tak, że tylko Waszyngton, Nowy Jork i to największe miasta.
Nie. Nie, to tak nie jest. Ja zresztą ja, ja akurat studiuję w takim mniejszym miasteczku, to jest Erie. Um, i tam też ludzie świętują. Oczywiście nie jest to tak huczne, tak jak w Nowym Jorku. W Nowym Jorku powiedzmy jest rzeka Hudson i tam są ogromne, ogromne fajerwerki, pokazy sztucznych ogni. Um, sześć barek przycumowanych, tak, przy rzece i są wystrzeliwane o godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia, sprawdziłam, żeby dobrą informację podać. Ale przez dwadzieścia osiem minut dokładnie. Zapewne to ma związek z jakimś wydarzeniem historycznym, niestety nie wiem jakim, ale przypuszczam, że to ma znaczenie, także.
I na każdym kroku jest amerykańska flaga, chociaż tych flag amerykańskich również w ciągu roku nie brak.
Zgadza się, tak. To jest, to jest, są Amerykanie są wielkimi patriotami, także flagi jak najbardziej. Szczególnie, szczególnie, szczególnie podczas tego ważnego dnia. A wyczytałam także taką informację, że pierwszy rok zaraz, czyli w tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym, zaraz rok po um, ustaleniu tej, uchwaleniu um, konstytucji, ludzie po prostu w, w oknach um, zapalali świece na, na znak. Nie, nie wiem, nie wiem, czy nadal jest to robione, być może, ale uważam, że to jest takie dosyć ciekawa, ciekawa informacja.
Tego dnia Amerykanie mają wolne od pracy.
Tak, zgadza się, jak najbardziej. To jest wielkie, wielkie święto i, i, i zazwyczaj większość z nich wyjeżdża, tak jak nasz wielki weekend majowy. Tak samo oni w piątek już wyruszają, um, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, bo nie ma pracy.
Ale jeżeli chodzi o czwartego lipca w Stanach Zjednoczonych, to to nie jest tylko tak, że jest grill, to słynne barbecue, to również kontakt władzy ze społeczeństwem.
Aha.
Tam są przemówienia oficjalne, tam tak. zawsze występuje prezydent Stanów Zjednoczonych.
To prawda. Tak, Barack Obama teraz tak samo, zdaje się, że wczoraj też, też dawał jakieś przemówienie, tak? O jakiejś chyba godzinie dziewiętnastej, nie chcę tutaj jakichś złych informacji podawać, ale tak, jak najbardziej, to jest ogromne, ogromne święto. Bardzo ważne dla Amerykanów, jako że są patriotami dużymi. <laughs>
To jest tak, że już od małego przygotowuje się, uczy się dzieciaki, rozmawia się z nimi, tłumaczy, co się dzieje czwartego lipca i dlaczego.
to jest takie ważne?
To jest dobre pytanie. Nie mam, nie mam tak naprawdę pojęcia, bo tak jak mówię, ja, ja studiuję trzy lata, spędziłam w Stanach Zjednoczonych. Ym, nie wiem, nie wiem, czy to jest tak, że się je uświadamia. Być może, ponieważ, yy, ponieważ jest to troszkę inaczej niż, niż to jest w Polsce.
No to tam świętują całe rodziny, prawda?
Tak, tak, zgadza się.
Więc pewnie te dzieciaki też są. I często się spotykam z małymi flagami, one tam machają sobie na ulicach.
To jest takie zakorzenione. To prawda, to prawda, to jest bardzo zakorzenione. Amerykanie są patriotami w takim bardzo, y, oczywiście nie chcę generalizować, bo to jest straszna rzecz, od czegoś uciekam totalnie, więc Amerykanie, z którymi miałam styczność, y, są y, bardzo dobrymi patriotami, w sensie takim, jeżeli mogę tutaj dać taką dygresję małą na temat y, Polski, naszego patriotyzmu, mam wrażenie, że u nas to są takie dwie skrajności, czyli że albo jest nacjonalizm i Polska dla Polaków, tak?
Mhm.
Albo jest zupełnie narzekanie, nienawidzę pogody, nienawidzę sąsiada, nienawidzę niczego, tak?
U nich tego nie ma.
U nich nie, znaczy na pewno gdzieś tam jest, ale, ale ogólnie jest, jest taki fajny, miły, ciepły ten patriotyzm, którego mi brak tutaj, a którego chciałam zobaczyć.
Czyli możemy się od nich uczyć tego patriotyzmu.
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
No i niech to będzie lekcja dobra dla tych wszystkich, którzy e, cały czas smutni i którzy e, mają żal trochę o to do Polaków, jak my obchodzimy święto niepodległości.
Dzień dobry, dzień dobry kochani.
Tak. Dzień dobry.
My sobie tutaj gadu gadu o Stanach, o patriotyzmie.
Tak.
Wspaniała pogoda w Stanach?
Tak, tak, jak najbardziej.
Tak? A z, a z, z jakiego stanu jesteś?
<laughs> Zaskoczyłaś mnie, przepięknie wyglądasz, muszę powiedzieć, naprawdę.
<laughs> My jesteśmy już na ty, drodzy Państwo, my się znamy, tak?
Jesteśmy na ty, no właśnie, tak.
Blondynki solidarnie.
Dokładnie, tak, dwie blondynki.
<laughs> Piękna blondynka. A powiedz mi, tak.
<laughs>
Skąd jesteś dokładnie?
Erie to jest...
Dziewczyny, może ja was zostawię po prostu.
Nie, możesz sobie siedzieć, ja chcę tylko zapytać o pogodę, jak tam w Stanach.
Możesz siedzieć spokojnie. <laughs> Bardzo, to znaczy tak, ogólnie, tak, jak w Stanach jest.
Aha.
Tam w Erie, gdzie ja mieszkam, to jest, um, to jest miasteczko, które jest położone zaraz praktycznie koło Kanady.
Podobnie?
Tam jest ogromne jezioro Erie, po drugiej stronie jest zaraz Kanada.
Mhm.
Um, czyli mamy tak zwany efekt jeziorny stamtąd, czyli jest bardzo, bardzo zimno, strasznie wietrznie.
Aha.
Jeżeli jest, jest, jest zima, to jest totalny mróz i jest, jest paskudnie.
No u nas na
Aha.
Jeszcze
No,
szczęście mrozu nie ma.
gorzej niż u nas.
u nas, u nas na szczęście nie ma.
To, to co w tej pogodzie?
Jak sobie radzisz z deszczem? Masz parasol?
Mam nawet przy sobie, tak?
No to zobaczymy sobie właśnie, Paula, pomożesz mi tutaj.
Dziękuję, mamo. Tak, bardzo proszę.
No popatrz, co byś powiedziała o tej dzisiejszej naszej polskiej aurze?
O, co ja bym powiedziała? No, że taka nie za bardzo ta pogoda jest. Bardzo, bardzo taka jesienna. Nie, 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 nie za bardzo ją lubię.
Tak. Trzeba się dobrze, ciepło ubrać, prawda?
Ciepło ubrać, kalosze na pewno.
Ale jak widać tutaj na Pomorzu, Pomorzu Zachodnim, do mieszkańców wyjrzy, uśmiechnie się słoneczko, chociaż na chwilkę w tak zwanym, drodzy Państwo, międzyczasie. No ale niestety taka pogoda barowa, więc może wybrać się warto dzisiaj do baru albo gdzieś...
Do barów jak najbardziej. Tak, poświętować amerykańskie, amerykański dzień.
O, o dokładnie, poświętujemy dzisiaj, Karol.
Wypić za Amerykę, prawda?
<laughs> Wypijemy za Amerykę dzisiaj.
<laughs> Tak, oczywiście.
No to, drodzy Państwo, my wypijemy za Amerykę, oczywiście wodę mineralną.
Tak, ja też mogę za Amerykę właśnie, proszę bardzo.
Dobrze, dziewczęta, to zapraszam was na kawę.
<laughs> Oddajemy Ci głos.
Tam dziękuję bardzo. Paulasiedlecka, która studiuje w Stanach Zjednoczonych.
Bardzo dziękuję.
Magda Michniak, dziękuję.
Bardzo mi miło było.
Reklama.